Przybyły do nas śmigłowce, dwa śmigłowce Sokoły. To są szkolenia jednostki wojskowej, która w okolicy tutaj Rybnika będzie prowadziła do soboty przynajmniej działania taktyczne. No i będą korzystali przez ten czas z naszej bazy lotniskowej, z pasa, z hangaru, z parkingu, także obsługa tutaj jest, cysterna, paliwo, zabezpieczenie ze strony Straży Pożarnej, także całość działań jest zorganizowana przez jednostkę wojskową. Trochę chyba plany tam się pozmieniały, bo miały być ćwiczenia od szóstego marca, no jak widać przylecieli już pierwszego. Prawdopodobnie te działania po szóstym będą kontynuowane już w innym składzie, czyli będzie inny sprzęt, no ale to jeszcze zobaczymy, to już są sprawy wewnętrzne wojska, także my praktycznie tutaj użyczamy tylko naszą bazę, oni z niej korzystają.